Dobrze, tak, mamy tutaj składniki. Tak jak w tamtym roku na Saint Patrick's Day robimy na naszym kanale sałatkę dla królików. Taka już nasza jest tradycja. Tak, tu mamy trawę. To jest taka polna trawa łąkowa i jej mamy tutaj najwięcej, ponieważ w takim okresie jak teraz, tak, czyli mamy marzec, no to nie ma zbyt dużo różnych takich składników. Mamy trochę takiej gwiazdnicy, bluszczyk kurdybanek i najmłodsze mlecze. I to wszystko wystarczy zmieszać. I mamy sałatkę dla królików. Zaraz ją podamy i będzie można zobaczyć też już podanie tej sałatki, a całą relację i reakcję królików to można zobaczyć sobie o godzinie 8 na tym kanale w sobotę w programie Doradzenie na śniadanie.